Tu sobie za grubą warstwę zrobiłaś.
Wiem, wiem.
No.
Sylwia, niedługo czeka cię przyjście nowego narybku, jak dziewczyny zdadzą egzaminy.
No, zobaczymy, jak to będzie z tym. Nie wiem, jeszcze nie jestem zdecydowana.
To znaczy?
To są koszty, jakby nie było.
Ale dostajesz przecież zwrot za przyjęcie praktykantek.
No tak, tylko że to są oddawane pieniądze kwartalnie. Czyli ja najpierw przez trzy miesiące muszę wydać te pieniądze.
Ile miesięcznie?
Ich wypłaty, czyli brutto jest tam osiemset, chyba siedemdziesiąt złotych na każdą jedną. Do tego koszty księgowej, no bo za każdą uczennicę też pobiera opłatę czterdzieści złotych. Cech pobiera składkę członkostwa w granicach czterystu złotych na trzy miesiące. Jeszcze muszę dodatkowo ZUS większy zapłacić. Koszt dziewczyn to jest koszt w granicach no te prawie pięć tysięcy miesięcznie, więc
A za to, że dziewczyny zdadzą egzamin?
to jest za każdą dziewczynę około dziesięć tysięcy. Jeżeli na przykład nie zdadzą egzaminów albo nie podejdą do egzaminów, no to ja nie mam nic.
Wiesz, teraz tak pracuję z doskoku. No, bo idę do roboty, okazuje się, że nie ma, no to wracam do domu. Idę taki, wiesz, wypisuję sobie urlop, żeby mieć jakąś kasiorę. Wkurza mnie to, że to jest takie, kurde, ta robota. Wiesz co, tu możesz kopać.
Czekaj, to odłożę.
Niepewna. Bo, bo ja mam, mam stracha, że kurde, w każdej chwili mogę być już bezrobotny, wiesz.
No.
Że nic nie zostaje, że zostaje mi tam małe gówno, nawet się nie patrzę ile, tylko od razu biorę, oddaję jej całą kasę, wiesz. No ale co zrobić? Nic nie zrobisz teraz, tak? Takie mamy czasy.
No, a co to, co to za życie? Na utrzymaniu kobiety to jeszcze nie twoja żona?